Co hihi? A co ty byś chciał? Wóz strażacki? I co będziesz robił z tym wozem strażackim?
B.
Co będziesz robił, Franio?
B.
Będziesz nim jeździł?
I.
Nie? A co będziesz robił wozem?
G. G.
A chciałbyś być panem strażakiem?
D.
I co wtedy byś robił?
B.
A, gasiłbyś pożar?
D.
Mhm. I co jeszcze?
G.
A jakby było zderzenie samochodów? Jak jest zderzenie samochodów, to co wtedy słychać?
B.
Tak, bam. I wtedy pan strażak przyjeżdża?
D.
I pan policjant też?
D.
I co oni robią?
B.
Też robią bam. Mhm, rozumiem. To co teraz będziesz rysował?
I.
Co ty będziesz rysował, Franeczku?
B.
Zderzenie samochodów?
D.
No to rysuj. Pokaż mamie, jak wygląda zderzenie. Tylko czekaj, to jest nasz wóz strażacki, tak? Dla Mikołaja. To może zderzenie samochodów, synunia. Czekaj, zobacz, tu masz... O, tu możesz narysować zderzenie samochodów, proszę bardzo. Jaki kolor ma zderzenie? No, jaki kolor?
B.
Fioletowy. No dobra, to rysuj. No i co jeszcze? Musisz narysować straż pożarną. Jaki kolor ma straż pożarna?
D.
A pomarańczowy to nie, zacz, tu ci się schował czerwony, zacz. No, gdzie jest czerwona kredka? Super. A pan strażak? Narysuj jeszcze pana strażaka. O, pan strażak stoi tak. I głowa. Gdzie jest jeszcze głowa pana strażaka, Franuś? Trzeba jeszcze narysować głowę. Niebieska głowa. No dobra, rysuj niebieską głowę. Super. A kółka? Kto narysuje kółka wozu strażackiego? Jaki one mają kolor? Franiu, weź kredkę. Jaki kolor mają kółka wozu strażackiego? Gazetkę zostawiamy na razie. Zostaw. Poszukaj kredki. Jaki kolor mają kółka wozu? No ja wiem, że chodzi o wóz strażacki.